Dobry, mamy kolejny dzień dzisiaj. Mamy wtoreczek, środeczek dzisiaj. I kosimy znowu jęczmień. Kurwa, trochę jakby gęsto tej słomy tutaj pościelone. No mały napiździł pełen zbiornik, aż się wysypuje. Ciekawe, co ten dziad teraz robi. Kurwa, dziadu teraz. No i co? I co? No. Cofnij teraz trochę. Gamoniu. Dookoła wejdzie, do dupy wlazło, kurwa. Pełny, szubkiem się do kabiny nasypało pewno. Kurwa, dziad mały. Oparty osioł. Mhm. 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 No i co teraz? Gdzie mam w jęczmień jechać, kurwa? No i trzeba było w zboże wjechać, bo innego wyjścia nie było, bo sypie. Leci złoto, chlebek, pieniążki. Jutro przyjadą ciężaróweczki po to. Będzie już. Jeszcze nie skoszony, jest sprzedany. <laughs> To jest biznes. Stasiu, nie kombinuj, bo dostaniesz bęcki.